Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Kolejny odcinek z serii Mundial dwadzieścia dwa i dziś opowiem Wam o jednej z moich ulubionych drużyn, które zagrają na tych mistrzostwach i będę jej na pewno mocno kibicował. Chodzi tutaj o drugą drużynę z grupy F, Kanadę. Zapraszam. Reprezentacja Kanady w rankingu FIFA zajmuje czterdzieste pierwsze miejsce. Największymi sukcesami tej reprezentacji jest zwycięstwo w Gold Cup, czyli Mistrzostwa Ameryki Północnej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym i dwutysięcznym roku. Przydomkiem reprezentacji Kanady jest po prostu czerwoni, czyli The Reds. W kwalifikacjach Kanada jest jedynym zespołem na tych mistrzostwach, który musiał przechodzić przez trzy rundy kwalifikacyjne. W pierwszej rundzie wygrali grupę z czterema zwycięstwami, a ich bilans bramkowy wówczas to było aż dwadzieścia siedem do jednego. W drugiej rundzie w dwumeczu pokonali jeden do zera i trzy do zera Haiti. Natomiast w trzeciej rundzie, tej najtrudniejszej, zajęli pierwsze miejsce, wyprzedzając Meksyk bilansem bramkowym z ośmioma zwycięstwami, czterema remisami i dwiema porażkami. Wyprzedzili też między innymi Stany Zjednoczone. Najlepszymi strzelcami kwalifikacji w reprezentacji Kanady byli z trzynastoma golami Kyle Larin, z dziewięcioma Jonathan David i po pięć bramek strzelili Cavallini i Alphonso Davies. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku reprezentacja Kanady rozegrała dziesięć meczów, sześć z nich wygrała i poniosła cztery porażki. Przed turniejem zagrają jeszcze towarzysko jedno spotkanie z reprezentacją Japonii. Jak do tej pory na Mistrzostwach Świata Kanada grała tylko raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i ich przygoda z mundialem zakończyła się na etapie fazy grupowej. Teraz po raz drugi będą mieli szansę zagrać na tym wielkim turnieju i myślę, że skład mają najmocniejszy w porównaniu do kiedykolwiek w historii tej reprezentacji. Za cztery lata zagrają na mistrzostwach już po raz trzeci, bo wiadomo, że będą gospodarzem przyszłego turnieju. Trenerem reprezentacji Kanady jest czterdziestosiedmioletni Anglik John Herdman. Wcześniej był on jedynie trenerem drużyn kobiecych oraz kadry U dwadzieścia trzy. W reprezentacji Kanady pracuje od ósmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Za czasów pracy tego selekcjonera Kanada rozegrała czterdzieści pięć meczów, z których aż trzydzieści jeden wygrała, cztery zremisowała i przegrała dziesięć. Kapitanem reprezentacji jest Atiba Hutchinson, kojarzony może być z dawnej, dawnej gry dla P S V Eindhoven. Obecnie jest to piłkarz Besiktaszu, ma trzydzieści dziewięć lat, więc jest nie tylko najstarszym kapitanem ze wszystkich na mundialu, Ale możliwe, że będzie też najstarszym zawodnikiem, który na tych mistrzostwach zagra. Jest też rekordzistą Kanady, jeśli chodzi o liczbę występów w kadrze, ma ich dziewięćdziesiąt siedem. Ten defensywny pomocnik strzelił w nich dziewięć bramek. Największą gwiazdą oczywiście jest zawodnik Bayernu Alphonso Davies. W reprezentacji Kanady jest to chyba najbardziej wszechstronny zawodnik. W ostatnich latach grywał na lewej obronie, na środku pomocy, jako skrzydłowy, nawet zdarzyło mu się grać jako napastnik. Ten dwudziestojednoletni zawodnik obecnie ma wartość rynkową siedemdziesiąt milionów euro i w trzydziestu dwóch meczach w kadrze zdobył dwanaście bramek. Nie można tutaj zapomnieć o innym zawodniku, Jonathanie Davidzie, napastniku Lille, który obecnie ma wartość czterdzieści pięć milionów, dwudziestodwulatek w trzydziestu czterech meczach w kadrze strzelił tych bramek dwadzieścia dwa. Innym zawodnikiem jest napastnik Bruges Kyle Larin, najlepszy strzelec kwalifikacji. Obecnie jest w słabszej formie w klubie, natomiast jest rekordzistą Kanady, jeśli chodzi o ilość strzelonych bramek. W pięćdziesięciu czterech meczach ma ich dwadzieścia pięć. Inny zawodnik Bruges, także Kanadyjczyk Tajon Buchanan, dwudziestotrzyletni skrzydłowy o wartości około dwunastu milionów. W tym sezonie nie gra zbyt regularnie, ale jest podstawowym zawodnikiem reprezentacji Kanady. Przewidując skład reprezentacji Kanady, trzeba zwrócić uwagę na to, że preferowana przez nich formacja to jeden cztery dwa trzy jeden. W bramce mógłby zagrać bramkarz Crvenej Zvezdy Belgrad Milan Borjan. Czwórka z tyłu to z prawej strony Alistair Johnston z Montrealu, z lewej Sam Adekugbe z tureckiego Hataysporu, a na środku Kamal Miller z Montrealu i kojarzony z Lechii Gdańsk między innymi Steven Vitoria, obecnie reprezentujący portugalskie Chaves. Na środku pomocy kapitan Hutchinson oraz piłkarz Porto Steven Eustachio. Na skrzydłach wspomnieni wcześniej Tajon Buchanan i Alphonso Davies. Na pozycji numer dziesięć nominalny napastnik Jonathan David i przed nim najlepszy strzelec reprezentacji Kyle Larin. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.